Dawaj.
I lecimy. Przynieś. Tak.
O.
Przynieś. Dobry piesek.
Mówisz, stary, nie spuszczasz ze smyczy, żeby przypadkiem sobie gdzieś tam nie wyemigrowała.
Dobry. Tak. Tak. Daj Linda.
Daj jej ciacho.
Wysuwają z jakimś kurwa tym.
Dobry. Bardzo dobry.
A gdzie piłka?
Chorągiewką.
A gdzie piłka, nie? Bo teraz już Wolta biega.
Przynieś.
A, jest piłka.
Tak, dobra Linda. Tak.
No.
Dobry pies. Zostaw. Zostaw się. Tak. Przynieś.
O, zaraz Wolta. A nie, dobrze. Bałem się, że Wolta zabierze.
Ej, stara, to jak śnieżny chodzisz, tak, w śniegu.
A to teraz będzie zawodnik dla dżaby.
No.
No, dobry pies. Dobry, tak?
No i tam.
Dobry.
Dobrze jest. Ona taka w ogóle, wiesz, o co wam chodzi, tym, że się podniecacie, nie rozumiem.
No.
O, Linda zgubiła trop.
Zmęczyła się.